Back in control, force them to surrender. Take what is ours, restore law and order. Back in control, push them further out to sea. Bottles in our hands, back under British reign.
Siemano i witam Cię bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Orcs Must Die. Tak, po superowej mapce Przesmyk mam następną mapę. Hmm, trochę dziwniejsze nazwy. Co dostajemy? Miażdżyciel. Uuu. E, podsumowując, czy to działa tak jak maszyna zagłady zabuwiona, czyli że je na hamem uruchamiam, ale chyba tak, dobra. Mam miażdżyciel. Hmm. Następna mapa. Czy pójść tam tak dobrze poprzednia? Czy zobaczę, gdyby co, ja tej mapy nie znam, nie jest tak jak poprzednia, to będę trochę, trochę, tutaj troszkę czasu się oczywiście spędzi zawsze na oglądaniu mapy. Co my tu mamy? Miażdżyciel, wow, wow. Znaczy trochę tutaj, niby, trochę tutaj źle jest.
A, czyli tym razem zakon wysłał mnie do twierdz na zachodnim froncie. To niebezpieczne tereny, ale ja śmieję się z niebezpieczeństwa.
<laughs>
I z kociąt. Są takie urocze i zabawne.
Pocieszają mnie, ale dobra. Ehm, więc tak, co my tu bierzemy? Bierzemy chyba nasze naramienniki ognia, bierzemy mieczyk, bierzemy smołę, kolce. Łuczników, miecze łucznictwo się mogę nawet nie przydadzą. Hmm. Zobaczymy sytuację. Czy mamy tu jakiś... To się tam dojść? Uuu, to byłoby epickie. A odpowiedz mi tak. Nie, nie możemy tam chyba dojść. No, wgramo się, a nie. Jak tam dojść? Wiecie co? Odpowiedzcie mi. Jak tam dojść? Dobra, może tutaj tym portalem może tam wejdziemy. No nie, zło. Nie wiem, czy to nie jest zbagowane portalem. To powinniśmy wejść. O, tutaj jeszcze portal jest. Co, co jest ten? Co myślę, czy... Tak, udało nam się wejść, bo trzeba do tyłu wejść. Okej, podsumowując, łucznicy na tej mapie byliby bardzo dobrym wsparciem. Więc ich weźmiemy. Dobra. Więc tak, podsumowując, to trzeba bardzo strategicznie podejść do naszej rozgrywki. Mianowicie, jeżeli wszyscy orkowie to muszą iść na styl e, tego ruchu prawostronnego, czy tam lewostronnego, tutaj to nie ma znaczenia. Podsumowując tak, jakby to lepiej zablokować, to musimy, musiało posiadać dwie barykady.
O tak!
To trzeba tak raz najbardziej oszczędzić.
A co powiecie na to?
Okej, trzy barykady, tak, trzy barykady. E, ślicznie. Trzy barykady już mamy. Potem ci orkowie idą tędy. Można zrobić tak, żeby zwiększyć, wydłużyć jak najbardziej ich ruch. Można zrobić na przykład tak, żeby oni myśli, nie, to znaczy większy To byłoby więcej roboty niż pociechy. Miażdżyciel. Wtedy miażdżyciele działają, powiedzcie. Trzeba je na sufitach umieszczać, to się orientuję. A, hmm. Bardzo mały zasięg, więc dobra, trzeba robić tak, jak wcześniej mówiłem. Czyli dajemy raz,
Macie tu prezent.
teraz tutaj dwa,
Dodać orków i mocno wstrząsnąć.
no i trzy. Tak, ślicznie. I teraz tutaj nam zostaje jeden malutki przesmyk, który musimy bronić za wszelką cenę, tak. I tym przesmykiem powinniśmy się kierować. Tak bynajmniej sądzę. Dobra, może mam pomysł taki inny jeszcze. Nie, to znaczy też nie ma znaczenia za dużego. Chyba że tak dam. Hmm. Dobra, dajemy tak. Teraz tutaj musimy za wszelką cenę chronić tego oto miejsca. No, można jeszcze na razie, albo tutaj jeszcze było wejście. Teraz dajemy tu miażdżyciele. Miażdżyciele dajemy raz, dwa, trzy. Trzy miażdżyciele? Hmm. Spoczko. Tak. Teraz używam tego dziwnego, zbagowanego teleportu, który nas przeniesie teraz na drugą stronę. O, to jest na stronę przeniósł. Git majonez, okej. Teraz tak, tu musimy też dać sporą ilość liczników, oczywiście wszystko na, na koniec. Dobra, to by co, z której będzie ci strony? Oczywiście z tej strony, hmm, to też nie źle. Odpalamy. Okej. Wow, dziesięć fal to aż jest, no to to już będzie ciężko. Wow, wy tarczę macie. Ja wiecie, ja tu muszę dać barykadę, bo to błąd zrobiłem, że jej nie dałem. Siódemeczka. Dałem barykadę w tym oto miejscu. I smoła by... O, idźcie teraz tędy, dobra. I... Hop.
Dobra, tym razem na pewno. Ładnie. Wyraźnie słyszałem głos kobiety.
No gin, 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 gin. No tak, jesteście głupsi niż mądrzejsi. Teraz chodźcie w ogień, tak, tak, pomagacie mi, cieszę się. Hmm. Ciekawe, dobra, gin, gin. O, ty masz tarczę, a ty zły jesteś, aby go zabić, to trzeba twojego tarczę zmiażdżyć. To tak to działa, okej. Szybko sprzedajemy tą... to. Dobra, momencie to by się silne ostrze przydało.
O, i nawet błyszczy.
Ja też pomyślałem, tyle skrzypaczki. Odpalamy.
Tak się to robi!
Okej, czwarta fala. Ślicznie. Tak, co my tu bierzemy? Na pewno to, aby nasze yy, te, aby nasze pułapki się szyb, dużo szybciej ładowały.
Przed nami wiele nauki.
Okej.
Zaczynajmy.
Dobra. To oczywiście to się przyda na naszym miażdżyciele. Ty oczywiście na przyszłość. Okay.
Wiesz, czego chcesz.
Potwierdź. Ślicznie. Tak, więc podsumowując, na łucznika nas nie stać, ale możemy spowolnić ruch naszych orków, na przykład w tych miejscach. Znaczy też silne ostrze by się naprawdę tu przydały, przyznam. Ale jak ich nie mamy, to możemy się posłużyć następną bronią, czyli kolejny barykadę dać tutaj. No i czy można tu miażdżyciel dać? Można, tu można dać, ślicznie. I e, na coś dla spowolnienia po drugiej stronie się oczywiście też przyda.
To im się spodoba!
Ślicznie. No i teraz tędy idziecie. Tak, tędy idziecie. Czy chcecie mnie zmylić? No i podpalamy są najgorszą zmorą tego świata. Jak wam mówię. Jak nie było na poprzedniej mapie kuszników, tutaj teraz pewnie dadzą tutaj tysiące.
Czy to wątroba?
Tutaj. Podpalamy. Nie macie orkowie szans, tak. Dobrze właśnie orka ze mnie powiedział. Tylko chyba pomylił strony. Tak, chciałbym wymagać. Okej. No i bum.
I to wszystko?
Port. Dobra, teraz trzeba iść szybciutko użyć teleportu, aby więcej łuczników dać. Dobra, przynajmniej dobrze teleportują. Teraz bynajmniej. Okej, tędy idą. I płońcie. Okej, no choć już było fajne, że się działają bardzo szybko. Teraz się ładują. Też szybko. Okej, fajnie, fajnie działają miażdżyciele, podoba mi się. Myślę, że miażdżyciele nawet przypadkiem sobie nawet lepszy niż silne ostrze, tylko gdyby taki miażdżyciel używać na tak na boku, to byłoby ciekawe.
Właśnie tak!
Okej, teraz nam brakuje też trochę spowalniaczy, więc damy takie coś.
To będzie bardzo bolało.
Tutaj damy jeden spowalniacz w razie, gdyby jeden ork się przycisnął. Mam wszędzie miażdżyciele. Po każdej stronie. Tak, tych trzeba spowolnić, bo są kusznicy. Ja też nie wziąłem mamy. Ona by też była w pełni potrzebna w tej chwili. Okej. Okay. Trochę płońcie tutaj. Jest siekacze tutaj. Okej. Okay. Siekaczu.
No nie łucznicy nas zawiedli. Okej, udało się. Strata jednego punktu jeszcze nie jest tak dotkliwa. Z tego jeszcze obejdziemy.
A to połaskoczy parę stópek.
Tutaj tak, miażdżyciel się tutaj mówię, znaczy to miażdżyciel się już dosyć mało przydaje. Natomiast tutaj się na pewno przydadzą. Takie dwa, ślicznie. Spowolnienia jest. Drugi stopień spowolnienia to się zawsze przyda.
Kto chce więcej pułapek? Ja chcę więcej pułapek!
Tak samo to, aby no więcej orków się spaliło, bo znaczy te spowolnienia takie dobre nie są. Dobra, bierzemy smołę stąd. Teraz tutaj stawiamy, co postawić tutaj? Ściana strzał, też w ogóle jej nie wykorzystujemy, a przyznam, że na tej mapie też by się bardzo ładnie płaciło.
Nawet nie będą mieli czasu krzyknąć.
O tak, w tam
To nie będzie bolało.
taktykę. To było ślicznie, no i ach, działamy. Następna runda. Którą wyjdziecie, tych najpierw spowolnimy. O nie, kusznicy. Tak, ten wnuczek się popali.
O, chyba krwawia.
Okej. No nie, tutaj usunąłem życie niepotrzebnie. Okej. Tata orków. Ściana strzał idealnie się sprawdziła tutaj. Po drugiej stronie troszkę mniej. Ślicznie, ślicznie, naprawdę ślicznie, inaczej tego nie, inaczej tego nie mogę powiedzieć.
O, to będzie dobre.
Okay. Niszczyciel można tutaj zastąpić barykadą.
O, i nawet błyszczy.
Ślicznie. Mamy przedostatnią falę, ślicznie. Przedostatnią, tylko przed przedostatnią. Okej, na superowo, naprawdę superowa mapa. Kolejna superowa mapa, wszystkie te mapy teraz są superowe. Okej, mamy manę. Manę zostawimy może na potem, albo... Dobra, nie zostawimy na potem. Mana się ładuje, warto na manę trzeba korzystać. Więcej spalimy tych orkowych z tych punktów, to lepiej dla nas. No też możecie też, też superowe. Mam niski sufit, naprawdę można wiele zdziałać. Jeszcze to idealne, idealne spowolnienie od lepkiej smoły, miażdżyciele. Przy okazji tutaj mamy ściany strzał. Ślicznie. Dajemy tutaj. Więc trochę więcej miażdżycieli takich randomowych może też damy. Tutaj pozwalamy. Mamy pana Ogra. Też na pana Ogra działają te, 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 też trochę trochę te, te machiny.
To mam odpowiedź, że tak. Nawet nie tak źle. Przez to, że nie mamy many. Okej. Okay. Ogród zabity. Okej, randomowe. O, bitnik. O, co, co on robi? O, ileż pięćdziesięciu wrogów na jednym poziomie. Ekstra.
Wygrywam!
Wygrywam. Tak, ostatnia fala. Ostatnia fala. Musimy się przygotować. Co my tu możemy dać? Myślę, że ścianę strzał. Takim jeszcze w takich oto miejscach to sporo, sporo miejsca.
O, tu, właśnie tutaj!
Ogólnie bardzo fajnie to się naprawdę skompresowało to miejsce. Szkoda, że ten jeden skrzykaczyk mały przeszedł, ale dobra. Myślę, że to też jest superowe miejsce, to jest epickie. Gdyby tutaj dać dwa miażdżyciele, e, ściany ostrza i spowolnienie, to jest epic.
Orczyna, mięso jak każde inne.
O, myślę, że ja tak tutaj zostawiam tego. Mamy więcej łuczników, w ogóle łuczników nie mamy. W ogóle też nic nie kupuje, nie kupiliśmy tutaj praktycznie. O, elfickie ogniste strzały. Hmm.
Ciekawy wybór.
Ale tego nie mam, zło. Okej. To jest pułapki przybujące, więc nie powinniśmy więcej więcej brać, ale hmm, też się przyda. Bo nie, bo to to kosztuje. Setuj. I tych ślicznie. Trzech łuczników możemy postawić na poziomie na górze.
No to idź sobie, będę tęsknić.
Tak, na górze. Coś chcę pokazać w jakichś poziomach. Mogę tam postawić? Mogę? O, mogę! Bo też tak jakby, że nie muszę tam akurat stać, tylko mogę tak z daleka. Też to fajnie, fajnie, fajnie działa. Spokojnie, sporowo działa. Okej, łuczników można jeszcze dać. No nie, do, nie będę na środku. Na środku się najlepiej sprawdzają, bo tutaj
Służę za jestem gotów, by służyć.
lepiej się sprawdzają. Tak już myślę. Okej, co nas idzie? Skrzykacze. Skrzykacze mają szansę się przedostać, tak myślę. Mana nam się ładnie naładowała. Tak, ogniste strzały teraz są tutaj się idealnie sprawdzone skrzykaczki, te małe. Te małe skrzykaczki mają pecha. Wraga podrobów. Co to jest? On robi? Zobaczmy. To jest jednak malaki ponad dwieście wrogów na jednym poziomie. O, tak blisko, no ze strzałami postawiliśmy. O, ogród. Fajnie. Na razie możemy zrobić tak. Tutaj ten ogród teraz tutaj wybił z równowagi, nawet drugi też jest. Okej.
Junior, dobrze, gin, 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 gin. Hamujemy cię umiejętnościami, zginąłeś, tak, po tobie. Aha, aha. Gin, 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 gin. Dziękuję. No i wygrana, ślicznie. Dostaniemy pięć gwiazdek. Nie wiem, naprawdę. Trzeba myśleć, naprawdę trzeba myśleć w tej mapie. Tak, czekamy. O, dostajemy cztery. Jestem zadowolony, tak, z wyniku. Co tu mamy? Straciliśmy bynajmniej nie za czas. Jestem zadowolony. Co straciliśmy? Nie piszę nic. Średnio trzynaście, wow, trzy minuty ślicznie, naprawdę ślicznie. Bici walce. Wow, sporo. Bicie przez pułapki. <laughs> Pułapki wszystko ładnie zakończyły. Okej, jestem zadowolony z wyniku. Naprawdę. Ja brakowało sto dziewięćdziesiąt osiem punktów, aby mieć pięć tych pięć punktów. Okej, to byłby koniec następnego odcinka. Do zobaczenia i zapraszam do następnych.